Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy. Zobaczcie, jak tu pięknie, zobaczcie.
Witamy. Ojejku.
No zapraszam, zapraszam, proszę, proszę, rozpłaszcz się, bo tutaj tyle kurtek, może jedną zdejmę, żeby było mniej.
Dobra, Danusiu, to dla Ciebie w ogóle jakieś tam zakupy.
Będziemy gotować krem dyniowy na piecu kaflowym, na tak zwanej angielce, jak gotowała moja babcia według jej przepisu. Jest niesamowite. Ja pamiętam z dzieciństwa nie lubiłam, bo słodka, a ta jest wyjątkowa. Robimy tak, imbir, marchewka, cebulka, pestki dyni, dynię ugotujemy, pozostałe warzywa smażymy na oleju kokosowym, co pokażemy później na piecu dalszy ciąg.
Rozumiem.
To wszystko wspieranie naszego programu Królów. Julko, co ty na to?
No właśnie, ja tutaj chciałam zapytać, czy to ma związek z naszym programem Królów, który uczy zdrowych nawyków żywieniowych, ale już powiedziałaś, więc wszystko wiemy.
Tak.
Będziecie mogli wszystko zobaczyć na stronie programu Królów, ale
Ja w ogóle dziękuję, że wybraliście moją agroosadę cebuli, bo jest tutaj, jak zauważyłaś na początku, co powiedziałaś, widzę, że to wszystko naturalne, zdrowo, ogień, żywy ogień.
tak, tak. Drzewo wysuszone, które się idealnie nadaje do...
Tak, tak, bo jedzenie inaczej smakuje z ognia.
Ale oczywiście mówisz o tej angielce, ale muszę powiedzieć, że moja ciocia na wsi również miała taką angielkę i przyznam szczerze, że też kiedyś mnie to zawsze inspirowało, ale byłam jeszcze zbyt młodą dziewczyną, żeby się tym poważnie zainteresować. Teraz niestety nie ma cioci, nie ma angielki i ubolewam, bo sama bym sobie do kuchni coś takiego nawet wstawiła.
To jest cudowne, bo ja tobie powiem, że nie dosyć, że daje przyjemne ciepło, to ugotujemy wodę na herbatę, sparzymy kawę w miedzianym tygielku, tak? I wszystko to, co lubimy czasami.
Miedziany tygielek do tureckiej kawy.
Tak, tak.
Tak, a my lubimy przecież takie różne, nie tylko wynalazki, ale robimy i lubimy zdrowo i smacznie. Nie tylko się odżywiać, ale również pić dobre rzeczy.
Czyli gotowanie u Danusi i z Danusią w roli głównej, a za chwileczkę jakaś smaczna kawka, która w programie Królów od drugiego tygodnia. O!
To jest ta nasza królowa dnia, czyli dynia. Dynia też od mojego gospodarza, który ma wszystko nawozy naturalne, więc będziemy dzisiaj ją kroiły i przygotowywały krem dyniowy.
Pięknie.
Tak, i kroimy dynię, tak?
Fantastycznie. Fantastycznie. Już część produktów tutaj przygotowałyśmy.
Tak.
I będziemy gotować zgodnie z programem Królów, czyli programem uczącym zdrowych nawyków żywieniowych. Ja te pestki będę tutaj...
Mhm.
Z dyni pestki nigdy nie będą wyrzucane, tylko będziemy je cały czas pielęgnować, żeby ładnie później wysuszone dodawać do innych produktów.
I tak sobie tutaj gotujemy.
No.
Ale ja, wiesz, wspominam mój dom, wspominam moją babcię, która zawsze mówiła o tym, że na piecu ta kawa zbożowa, właśnie na takim piecu jak tu jest.
Na angielce.
Wspominałyśmy tak różne rzeczy, że jednak ważne, żeby te rzeczy były, wtedy nie było takich sztuczności jak obecnie, ale ja innych rzeczy nie pamiętam.
Też cywilizacji nie mieliśmy takiej, ale to, co dzisiaj, nie znaczy, że jest zdrowe. Jednak bardzo dużo ludzi wraca do tego, co było kiedyś i uważam, że jest to jak najbardziej zasadne, bo powinien człowiek żyć jak najbliżej w zgodzie z naturą.
Tak, tak my sobie tu siedzimy, gotujemy i wspominamy rodzinne domy.
O, właśnie.
Rodzinne, tak, wspominki gotowania, nasze babcie, nasze ciotki, naszych wujków, którzy coś tam w nasze życie wprowadziły, pokazały nam, no po prostu dobre rzeczy.
O, dokładnie tak. I ja myślę, że dzisiejsze spotkanie właśnie u Ciebie w agroosadzie Cybulin to jest idealny moment na przeniesienie się w czasie, żeby móc pokazać ludziom, że to jeszcze działa, to jeszcze jest.
Dobry kierunek. Tak, dokładnie. A ja się cieszę, że z tobą to robię, dlatego że masz w sobie taką naturę przekazywania, takiej dobroci, takiej fajnej energii, wiesz? A nie z każdym, wiesz?
<laughs> A bardzo mi miło, powiem szczerze, że ja robię wszystko, żeby w ogóle wszystko było jak najbardziej naturalne i nie godzę się na AI w dzisiejszych czasach.
Tak.
W związku z czym, kochani, my tutaj tworzymy naturalnie, nasze ręce są naturalnie ubrudzone dynią i działamy.
Teraz przygotowujemy, żeby nam się zagotowała lekko dynia. Tutaj smażymy cebulkę, imbir i marchewkę. Wszystko wrzucamy do głównego gara.
Teraz kroimy marchewkę, którą wrzucamy do cebuli, imbiru. Wszystko musi się podsmażyć na nierafinowanym oleju kokosowym, trochę dodatkiem masła klarowanego. I to wszystko wrzucamy, proszę, tu. Tak. A ty teraz tam zamieszaj. Tak.
A ja troszeczkę pomieszam, żeby się wszystko ze sobą wymerdało.
Zamieszaj, tak. I teraz aż syczy pięknie, bo to jest tłuszczyk. Cała nasza marchewka, imbir, cebulka do gotującej się. Podaj mi, kochana, nabierkę. Tą, tak. I żeby na pewno wszystkie aromaty zeszły, to robimy tak, że tą wodę, którą mamy tu, wlewamy tu. Słyszymy, jak syczy, żeby wszystkie aromaty przeszły tu też. I bardzo mi miło, że będę mogła Was poczęstować moim kremem dyniowym, kluseczki naturalne z pestkami dyni i słonecznika. W środku oczywiście daktyle dodają słodyczy i żurawinu.
To jest dzisiaj.
Słuchajcie, to jest przepyszne.
Od kiedy program Królów istnieje w ogóle w Polsce?
Program Królów rozpoczął się od przemiany samego współtwórcy Grzegorza Króla.
Tak.
I to już będzie.
W 99 roku, końcówka 99 roku.
Właśnie próbowałam wyliczyć, ile to lat. 26?
No, za chwilę będzie 26.
Coś niesamowitego. Bardzo długo.
Czas ucieka, co?
I program Królów został stworzony przez Radosława Króla z racji tego, że chciał pomóc Grzegorzowi, swojemu ojcu. I wbrew pozorom program Królów, nazwa program Królów nie wzięła się od nazwiska pomysłodawców i twórców. Chodziło bardziej o to, żeby tak, co się bardzo dobrze składa, natomiast chodziło o to, żeby
Mimo to, że się nazywają Królów.
Żeby
ludzie jedli po królewsku.
Mhm.
Po królewsku, tak, dokładnie.
Więc dzisiaj macie okazję jeść po królewsku, bo mamy też w kuchni zaczynaliśmy, tak, mamy wszystkie produkty, tak, którymi się wspiera program Królów.
No, zobaczymy.
Dla mnie takie właśnie jedzenie po królewsku o tyle się podoba, że nie dość, że jemy po królewsku, to rzeczywiście jeszcze redukujemy nadprogramowe kilogramy. Bo ten program uczy zdrowych nawyków żywieniowych. I na dobrą sprawę chodzi o to, aby tak dopasować każdy tydzień pod potrzeby na redukcji, żeby później niepotrzebny był dietetyk i ponowna redukcja. Dlatego program Królów zakłada, że jemy regularnie, systematycznie, co około 3 godziny, czyli jemy 5 posiłków, ale żeby to było wykonalne, to w uzupełnieniu diety mamy produkty Juice Plus.
Żeby mieć energię.
Zbliża się okres świąteczny, zresztą widzą Państwo po naszej scenerii, chociażby z kuchni, chociażby z przygotowań, chociażby po nastroju, jaki tu dzisiaj panuje podczas tych nagrań. My to co prawda nagrywamy wcześniej, ale jest w tym plan, ponieważ chcemy Państwu pokazać, że można przygotować się na ten okres świąteczny, żeby pewien temat, który wraca co roku jak bumerang, nie wracał do Państwa, czyli tak jak mówiliśmy, uczymy zdrowych nawyków żywieniowych na lata i można spędzić Wigilię i święta z pysznym jedzeniem, ale takim jedzeniem, które nie przysporzy nam dodatkowych problemów i kilogramów.
Informacje i przepisy, które proponujemy, warto zaglądać na program Królów po to, żeby ściągnąć chociażby e-booki, w których te przepisy są. I to jest to, do czego Was zachęcamy. Bo jeżeli teraz, mając jeszcze w perspektywie kilka tygodni do świąt, zaczniecie wybierać te materiały, które chcielibyście przygotować, to te święta będą rzeczywiście takie zadbane, zaplanowane w trosce o Was, o to, żebyście na tym stole wigilijnym i przez całe święta mieli zdrowe posiłki, skomponowane w taki sposób, aby później nie było wyrzutów sumienia i normalnie w Sylwestra ubieracie się w ciuchy, które sprawią Wam przyjemność, radość i tańczycie i wchodzicie takim naprawdę dobrym, zdrowym krokiem w nowy rok.